Cześć, witam Was na kanale. Bez kitu wyglądam trochę jak stonoga. Dobra, może bez tych okularów. Słuchajcie, taka historia. Ostatnio zrypał mi się Valvetronic w silniku N55. Zrypał się, to znaczy zawiesił się i przestał działać. No dobra, próbowałem tam zrobić procedurę jego adaptacji ręcznie z pedału gazu, bo jest taka procedura, nic to nie dało. Więc tak jeździłem. Moc była, nie wywalało czeka, zapisał się tylko stały błąd w komputerze. No i niby wszystko cacy, można jeździć. Wiadomo, kiedyś i tak trzeba to zrobić. Natomiast ostatnio byłem akurat w ASO, bo tam chłopaki usuwali mi jedną awarię elektryczną w aucie i przy okazji adaptowali ten Valvetronic. I co się okazało? Słuchajcie, gówno żyło. Gówno żyło. I powiem wam tak, 3 miesiące jeździłem bez tego Valvetronika, faktycznie czułem, że troszkę jest gorsza reakcja na pedał gazu, zwłaszcza podczas ruszania, włączania się do ruchu. Trzeba było znacznie głębiej ten pedał gazu wcisnąć, żeby silnik zareagował. Ale jakoś mi to nie przeszkadzało. Teraz po 3 miesiącach, jak ten Valvetronic się uruchomił i przeszło ze sterowania elektroniczną przepustnicą, na którą silnik automatycznie przechodzi przy awarii Valvetronika, na sterowanie pedałem gazu poprzez wznios zaworów, słuchajcie, zupełnie inna jazda. To, jak jest wyostrzona reakcja na pedał gazu, nie ma nawet porównania, dlatego powiem wam tak, jak się zepsuje, to nie jest jakiś tam astronomiczny koszt, fakt, nie jest też tanio, ale są zamienniki, są serwa w zamienniku, są teraz wałki tego Valvetronika w zamienniku, warto to sobie zrobić.